Po rozwodzie z Andrzejem, z którym byłam prawie osiem lat, wróciłam do rodzinnego Inowrocławia, niedużego, zapomnianego przez turystów miasta z solankami, gołębiami i wspomnieniami, które bardziej bolały niż koiły. Mam na imię Marlena. Należę do tych kobiet, które wszystko robią według planu, z listą i zegarkiem w dłoni. A jednak życie bez ostrzeżenia przejechało się po mnie jak tramwaj po starym bruku i zrzuciło do małego mieszkania na parterze w bloku z wielkiej płyty. W kuchni nadal wisiały moje rysunki z przedszkola, słoneczko z niebieską kredką i mama z za dużą głową. Mama przywitała mnie ciszą i gestem, jakby między zupą a sercem zmieściło się wszystko, co chciała powiedzieć. Na pierwszy poranek obudził mnie szum wiatru i skrzypienie drzwi klatki. Na sobie miałam tylko stary szlafrok z haftem, który kiedyś był różowy. Plan na nowe życie był prosty – przetrwać. Włożyłam najlepsze dżinsy, te, które lekko opinały biodra, białą koszulę z szerokim kołnierzem i cienki, grafitowy płaszcz z imitacją skóry na rękawach. Włosy spięłam w wysoki kok, pomalowałam usta delikatnym błyszczykiem i poszłam, z C V w ręku i zacięciem w sercu, podbijać małe miasto. Chodziłam od fryzjera do apteki, od kawiarenki do sklepu ze zdrową żywnością. Nawet zapukałam do domu kultury, może szukają kogoś do sprzątania? Ale odpowiedzi były zawsze te same. Zostaw C V, oddzwonimy. Czyli nie licz na cud. I wtedy, w mglisty, chłodny wieczór, przeszłam obok starej willi przy parku zdrojowym. Kiedyś jeździliśmy tam rowerami jako dzieci. Dom wyglądał, jakby zatrzymał się w czasie. Drewniane okiennice, kiut balkony, porośnięty mur. Na furtce wisiała karteczka. Poszukuję pomocy domowej. Zamieszkanie niewymagane. Warunki do uzgodnienia. Zatrzymałam się. Nie wiem, co mnie pokusiło. Może to było zmęczenie, może coś w tym miejscu. Zadzwoniłam. Drzwi otworzył mężczyzna koło sześćdziesiątki. Elegancki, w kamizelce z ciemnej wełny, spod której wystawała koszula z haftem jak z ludowego muzeum. Miał stalowe oczy i ten rodzaj spokoju, który się czuje jeszcze zanim się go zrozumie. Nazywam się Wiktor. Powiedział krótko i skinął głową na werandę. Usiadłam. Powiedziałam mu o sobie, bez dramatów, ale z uczciwością. O rozwodzie. O tym, że nie mam pracy. O tym, że potrafię sprzątać i gotować i że nie palę. Potrafisz krochmalić pościel? Zapytał nagle. Tak, odpowiedziałam. Nie przyprowadzasz gości? Nigdy. Dobrze.
Jutro, ósma rano. Rano włożyłam sukienkę w kolorze czerwonego wina, do kolan, z krótkim rękawkiem i delikatnym paskiem. Do tego cieliste rajstopy i czarne lakierki na niewysokim obcasie. Włosy związałam w kok i przypięłam złotą spinką. Nie chciałam robić wrażenia. Ale coś we mnie mówiło, bądź kobietą, nie tylko pracownicą. Dom pachniał starym drewnem, kurzem i bezpieczeństwem. Sprzątałam powoli, dokładnie. Z czułością do rzeczy. Wiktor pojawiał się od czasu do czasu, z filiżanką herbaty albo z anegdotą. O tym, że ta szkatułka jest z Wrocławia, a ta figurka z Mazur. Trzeciego dnia zaprosił mnie do kuchni. Ugotuj coś polskiego. Coś domowego. Zrobiłam barszcz czerwony. Na żeberkach. Z czosnkiem, majerankiem i koperkiem. Jadł długo, milcząc. A potem powiedział: Przypominasz mi moją żonę. Tylko jesteś cieplejsza. I w tej chwili coś we mnie zadrżało. Nie jako pracownica. Jako kobieta. Czułam, jak koronka stanika drażni skórę pod sukienką. Jakby ciało nagle sobie przypomniało, że też może być pragnieniem. Przy wyjściu podał mi lnianą chusteczkę z inicjałami. Mam dwie. Jedna była jej. Teraz ta twoja. Nie odpowiedziałam. Tylko skinęłam głową. I wyszłam w ciemność Inowrocławia, która tamtego wieczoru paczniała czymś nowym. Poranki u Wiktora stały się rytuałem. Herbata o siódmej, zapach pieczonego chleba i dźwięk starych schodów, skrzypiących, kiedy schodziłam na dół. Mój dzień zaczynał się w jego kuchni, jasnej, z obrusami haftowanymi ręcznie, w której każdy widelec miał swoją historię. Wiktor już nie pytał, czy chce herbaty. Po prostu ją nalewał. Czasem z plasterkiem cytryny, czasem z landrynką na spodku, jakby zostawiał mały znak, że ktoś o mnie myśli. Czułam, jak zmienia się sposób, w jaki patrzy na mnie. Nie nachalnie. Cicho. Z zachwytem starszego mężczyzny, który dawno nie pozwalał sobie marzyć. Zaczęłam ubierać się inaczej, bardziej świadomie. Nie prowokacyjnie, ale kobieco. Dzisiaj wybrałam sukienkę w kolorze piaskowego beżu, z wcięciem w talii i rękawem. Do tego cieliste pończochy z delikatnym szwem i ciemnobrązowe czółenka. Kiedy się schylałam, by wyjąć coś z dolnej szafki, czułam jego wzrok na sobie. Nie ostry. Nie głodny.
Cierpliwy. Jakby chciał zapamiętać każdy ruch. Pewnego ranka przyszłam wcześniej niż zwykle. Drzwi do jego sypialni były uchylone. Łóżko jeszcze nie pościelone. Wiktor dopiero zakładał koszulę. Pozwól, pomogę, powiedziałam, i zanim odpowiedział, zaczęłam poprawiać pościel. Kiedy się nachyliłam, ramionczko mojego stanika sunęło się z ramienia i wysunęło spod kremowej dzianiny. Poczułam jego obecność za sobą, ciepło w powietrzu. Nie powiedział nic. Tylko chrząknął i odszedł do kuchni. Przyniosłam mu kawę. Proszę, powiedziałam, siadając obok. Przez chwilę milczał, po czym jego dłoń musnęła moje udo. Przez materiał. Prawie niewyczuwalnie. Nie odsunęłam się. Tego samego dnia poprosił, żebym poszła do schowka po starą skrzynkę ze zdjęciami. Założyłam lekki fartuszek na niebieską sukienkę, podciągnęłam włosy. W schowku było ciepło. Kurz osiadał na ramionach. Pończochy powoli zsuwały się z ud. Zawsze trochę się zsuwały, dopiero potem dowiedziałam się, że to był jego fetysz. Stałam na drabinie, kiedy wszedł. Nasze spojrzenia spotkały się. Odwrócił wzrok, ale już wiedzieliśmy, coś się zmieniło. Nie mogliśmy udawać, że to tylko praca. W poniedziałek zaprosił mnie na kolację. Zostań, powiedział, po prostu zostań. Na stole pieczona wołowina, ziemniaki, kiszone ogórki i czerwone wino. Zwyczajne danie. Ale wieczór był niezwykły. Rozmawialiśmy o przeszłości. O jego żonie, która zginęła w wypadku. O moim mężu, który potrafił sprawić, że płakałam nad zlewem w nocy, trzymając się parapetu jak poręczy. Wiktor słuchał. Cicho. I wtedy, kiedy zbierałam talerze, podszedł. Jego dłoń dotknęła mojej. Po prostu chcę, żebyś została, powiedział. Odwróciłam się. Nasze twarze były blisko. Pocałował mnie. Nie młodzieńczo. Nie gwałtownie. Długo. Cicho. Czułam się tak, jakby czas się zatrzymał. Nie poszłam wtedy do domu. Ale też niczego nie zrobiliśmy. Po prostu leżeliśmy razem.
Jego dłoń na mojej dłoni. Nie wiem, co to jest, powiedział, ale z tobą czuję się spokojnie. A ja? Poczułam, że znów żyję. Jesień w Inowrocławiu była wyjątkowo ciepła. Złote liście nie śpieszyły się, by opaść, a powietrze pachniało słodką wilgocią, jakby miasto na chwilę zapomniało o przemijaniu. Chodziłam do Wiktora niemal codziennie, już nie tylko jako pomoc domowa, lecz jako kobieta, która zostawia po sobie zapach wanilii i ciepło w kubku po herbacie. Ubierałam się tak, jak czułam. Długie kardigany, miękkie sukienki w kolorach śmietanki i kawy z mlekiem, delikatne pończochy z koronkowym wykończeniem. Czasem wysokie kozaki. Czasem tylko cień błyszczyka. Wiktor lubił patrzeć na moje nogi, a ja lubiłam czuć jego wzrok. Nie był nachalny, był pełen podziwu. To była nasza cicha gra, spojrzenia, uśmiechy, przypadkowe muśnięcia dłonią o dłoń. Pewnego dnia przyniósł mi szal wyszywany ręcznie. Widziałem na straganie. Pomyślałem, że ci się spodoba, powiedział. Nałożyłam go na ramiona. Był ciepły, z nutą lawendy. Siedzieliśmy wtedy w kuchni. Ja czytałam mu fragment gazety na głos, a on udawał, że słucha. W rzeczywistości jego palce przesuwały się po mojej dłoni, jakby badały fakturę skóry, a nie papieru. Ale równowaga, którą stworzyliśmy, nagle się zachwiała. Do domu Wiktora przyjechała jego siostrzenica, Janina. Z Warszawy. Młoda, pewna siebie, z platynowymi włosami, w kurtce do pasa i szpilkach, które brzmiały jak werbel na parkiecie. Od wejścia zaczęła mówić, co trzeba zmienić. Zasłony, filiżanki, ja. Powinnaś nosić coś mniej opiętego. To dom mojego wujka, rzuciła mimochodem. Nie odpowiedziałam. Ale coś we mnie drgnęło. Czułam się, jakby mnie ktoś zepchnął na margines. Następnego dnia ubrałam się w zwykły szary sweter i dżinsy. Bez perfum. Bez uśmiechu. Ale Wiktor to zauważył. Przy obiedzie położył dłoń na mojej. Nie chowaj się. Podobasz mi się taka, jaka jesteś. Zawsze. Chciało mi się płakać, ale zamiast łez wyprostowałam się i szepnęłam. Jutro przyjdę w nowej sukience. I przyszłam. Sukienka była błękitna, z delikatnym wiązaniem w pasie, materiał opływał ciało jak woda. Bielizna, cielista, koronkowa. Na nadgarstku stary srebrny bransolet. Kolczyki z mojej matury. Czułam się kobietą.
Jego kobietą. Janina wyjechała następnego dnia. Nawet się nie pożegnała. Tamtego wieczoru siedzieliśmy razem na werandzie. Wiktor masował moje stopy przez materiał cienkich pończoch. Jego palce sunęły wolno, precyzyjnie. Było coś niezwykle intymnego w tym dotyku. Nie całował mnie. Nie rozbierał. Tylko dotykał przez materiał, jakby to był rytuał, jakby w pończochach czuł coś więcej niż zmysłowość. Nie ruszałam się. Tylko serce biło mi szybciej. Wieczorem podarował mi pudełeczko z zawieszką. Kształt kropli. Czerwona jaspisowa łza. Ten kamień daje spokój. Chcę, żebyś zawsze czuła się bezpieczna przy mnie. Ale tej nocy zamiast spokoju przyszło coś innego. Wracałam do domu późno. I miałam wrażenie, że ktoś idzie za mną. Odwracałam się. Pusto. Następnego wieczoru to samo. Krok. Cień. Cisza. W końcu powiedziałam o tym Wiktorowi. W milczeniu wstał, założył kurtkę. Od teraz będę cię odprowadzać. Zawsze. Nie protestowałam. W piątek wieczorem, idąc chodnikiem przy starych topolach, poczułam za sobą nagłe przyspieszenie. Odwróciliśmy się. Stał tam. Andrzej. W ciemnej kurtce, z kapturem na głowie. Milczący. Patrzył tylko na mnie. Wiktor wyszedł naprzód. Czego pan chce? Przechadzam się. To zakazane? Uśmiechnął się. I zniknął w ciemności. Drżałam. A Wiktor powiedział tylko jedno. To nie był przypadek. Znasz go. Skinęłam głową. To mój były mąż. Nie spałam tamtej nocy. Siedziałam na łóżku, w starym dresie i wełnianych skarpetach, z kubkiem melisy w dłoniach, patrząc w okno jak w lustro. Matka nie zadawała pytań. Zostawiła tylko herbatę z lipą i powiedziała. Jeśli to naprawdę on, bądź ostrożna, córeczko. Andrzeja nie widziałam ponad rok. Po rozwodzie zniknął. Mówili, że wyjechał do Czech, inni szeptali, że siedział za przekręty. Nie interesowało mnie to. Spaliłam wszystko, jego listy, koszulki, nawet wspólne zdjęcia. A teraz on wrócił. I nie po prostu wrócił. On mnie obserwował.
Znałam ten rodzaj strachu, gęsty, jak dym. Znałam też ten ton. Porozmawiajmy normalnie. Tylko że jego normalnie zawsze znaczyło. Będzie krzyk, płacz i rozbita szklanka. Wiktor nie zadawał pytań. Rano czekał na mnie przy wejściu, w skórzanej kurtce i rękawiczkach. Nie puszczę cię już samej. Wszystko mam pod kontrolą. Jego obecność działała jak zbroja. W domu zrobił kawę. Usiadłam na kanapie w bordowej sukience koszulowej z paskiem, w miękkich zamszowych botkach. Na głowie szary beret z wełny. Pod spodem rajstopy w grubą siateczkę, które wybrał sam, mówiąc: to odważne. Ale pasuje do ciebie. Rozłożył pudełko ze starymi zdjęciami. Patrzyliśmy, jak wyglądał w młodości, z wąsami, w białej koszuli, z akordeonem na kolanach. Śmiałam się, a on patrzył na moje palce, jak poprawiam kosmyk włosów. W pewnym momencie położył dłoń na mojej. Jesteś w domu, Marlena. Rozumiesz? Serce mi ścisnęło. Skinęłam głową. Ale nie mogłam uciec od niepokoju. Tydzień później Wiktor przygotował niespodziankę. Kiedy przyszłam, dom był pełen świec. W tle grała cicho stara melodia ze skrzypiec. W kuchni pachniało jabłecznikiem. Dziś nie pracujesz. Jesteś moim gościem. Zjedliśmy kolację przy prawdziwym stole, z obrusami, winem i porcelaną. Po kolacji dał mi pudełko. W środku sukienka. Czerwona. Aksamitna. Cienkie ramionczka. Dekolt odsłaniający obojczyki. Chcę, żebyś poczuła się jak królowa. Po prostu ją załóż. Przebrałam się w łazience. Sukienka leżała idealnie. Rozpuściłam włosy, pomalowałam usta. Kiedy wyszłam, zamarł. Podszedł powoli. Jesteś piękna. Nie wulgarnie. Nie wyzywająco. Po prostu piękna. Objął mnie w talii. Po raz pierwszy tańczyliśmy, w salonie, przy skrzypcach. Jego dłoń na moich plecach. Moja na jego piersi. Kiedy mnie pocałował, ten pocałunek był inny. Nie tylko czuły, ale pełen pragnienia. Czułam, jak jego dłonie suną po moich plecach. Jak dotykają brzegu sukienki. Jak jego oddech staje się cięższy. Przytuliłam się do niego całym ciałem. Aksamit nie tłumił napięcia. Wtedy ktoś zapukał do drzwi.
Zamarliśmy. Wiktor poszedł otworzyć. W korytarzu stał Andrzej. Muszę porozmawiać z Marleną. Wiktor zamknął drzwi. Spokojnie, ale stanowczo. Już nie masz z nią nic wspólnego. Stałam w korytarzu, bosa, w czerwonej sukience, z drżącymi rękami. Minutę wcześniej czułam się kobietą, kochaną, wybraną. Teraz znów przestraszoną. Wiktor wrócił. Objął mnie. Jestem przy tobie. Nie pozwolę, żeby znów cię skrzywdził. Ale musisz zdecydować, Marlena. Chcesz z nim rozmawiać? Milczałam. Potem pokręciłam głową. Miał siedem lat, żeby ze mną porozmawiać. Teraz moja kolej, by być szczęśliwą. Następnego dnia Andrzej znów się pojawił. Wyszłam ze sklepu z siatką jabłek i świeżym pieczywem, a on stał przy wejściu do klatki schodowej, oparty o ścianę, z papierosem w ustach, jakby czas się cofnął. To teraz jesteś z tym starcem? Rzucił z szyderczym uśmieszkiem. Tak, odpowiedziałam cicho, ale stanowczo. Pamiętasz, jak było? On ci nawet nie dorasta do pięt. Podeszłam bliżej. Spojrzałam mu w oczy. Zmęczone, mętne, z pozorem pewności siebie. Pamiętam, Andrzej. Dlatego teraz nie. Kiedy chciał dotknąć mojej ręki, instynktownie ją cofnęłam. Już nigdy mnie nie dotkniesz. Wieczorem opowiedziałam wszystko Wiktorowi. Słuchał bez słowa. Ujął moją dłoń, ścisnął. Chcę, żebyś została. Na zawsze. Nie mówił tego z napięciem czy strachem. Jego głos był pewny. Cichy, ale mocny. Wróciłam do domu. Spakowałam torbę. Mama, jak zawsze, nie zadawała pytań. Tylko objęła mnie mocno i szepnęła. Nareszcie wybrałaś siebie. Minął miesiąc. Każdy poranek pachniał kawą, ciepłym chlebem i spokojem. Po raz pierwszy nie bałam się kroków w korytarzu. Nie podskakiwałam, gdy ktoś zamykał drzwi. Wiktor był. Po prostu był. Pewnego dnia dał mi klucz. Ten dom jest też twój. Zaśmiałam się przez łzy. Ale wiedziałam, to nie było chwilowe. To było moje miejsce. A potem? Pewnego wieczoru, kiedy nakrywałam do kolacji, usiadł przy stole i nagle zamilkł. Jego twarz pobladła. Wiktor?
Krzyknęłam. Trzymał się za pierś. Z trudem oddychał. Serce, wyszeptał. Zadzwoniłam po karetkę. W drodze do szpitala trzymałam jego rękę, jak tamtej nocy, gdy tylko leżeliśmy razem. Jeśli coś się stanie, w szufladzie. List. Wiktor przeżył. Lekarz powiedział, że miał od dawna problemy z sercem. Ukrywał je. Stres przyspieszył atak. Został w szpitalu, w intensywnej terapii. Wróciłam do domu. W ciszy. Usiadłam na łóżku. Otworzyłam szufladę. Była tam biała koperta. Starannie zapisana, dla Marlini. Drżały mi ręce. W środku tylko trzy zdania. Jeśli to czytasz, znaczy, że i tak jestem blisko. Nigdy nie wierzyłem w przypadki. Jesteś moim wyborem. Jeśli odejdę, żyj za nas dwoje. Zaniosło mnie. Nie płakałam długo. Ale płakałam naprawdę. Wypisali go po tygodniu. Był słabszy, wychudzony. Ale w oczach miał błysk. Myślałem, że się starzeję. A to po prostu czekałem na ciebie. Uśmiechnęłam się. A ja myślałam, że już nie potrafię kochać. Zapadła cisza. Ktoś zapukał do drzwi. Spojrzeliśmy na siebie. Otworzyłam. Na progu stała młoda kobieta. Podobna do Wiktora. W ręku trzymała dziecięcy plecaczek. Obok niej stał chłopiec, może ośmioletni. Jasne włosy. Spokojne oczy. Dobry wieczór. Przepraszam, czy pan Wiktor? Mam na imię Alina. Jestem pańską córką.